Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Smalczyk, w dzisiejszym odcinku zobaczycie aż 10 różnych rzeczy, które według mnie powinien Fortnite przywrócić, aby Fortnite wrócił do swojej świetności, którą miał on wcześniej w poprzednim chapterze na przykład. Koniecznie dajcie znać, czy wszystkie z wymienionych dzisiejszych rzeczy powinny zostać dodane według was do Fortnite'a na dole w komentarzu. Jeśli macie jakieś swoje pomysły, to również je napiszcie w komentarzu. Jeszcze zachęcam was do zostawienia oczywiście lajkacza oraz subika na kanale. Tak jak ostatnio mówiłem, na 100 nowych wspierających w przeciągu jednego dnia rozdam dla was 2000 fałdolców i co? Zapraszam was już do oglądania. Pyk. A więc dobra, w tym rankingu zaczniemy od rzeczy, które według mnie Epic Games powinno w jak najmniejszym stopniu przywrócić, dajmy na to, że jest to najmniej ważne, a ostatnie rzeczy będą według mnie kluczowe, że Epic Games musi je wręcz wprowadzić. Więc pierwszą rzeczą, o której chcę sobie powiedzieć, jest to ulepszanie rzeczy za matsy. Nie wiem, czy pamiętacie tego czasu, jak mieliście szarą broń, musieliście dać po 20 matsa, aby mieć zieloną broń, albo 50, aby mieć niebieską i 150 bodajże każdego matsa, czy też 200, aby mieć fioletową. To były naprawdę, ale to naprawdę piękne czasy. Ja naprawdę chciałbym takie ulepszarki, nie tak jak było aktualnie, czyli że potrzebujecie golda, ponieważ jeszcze w tamtym sezonie było ok, potrzebowaliście golda i tego golda sfarmiliście z questów. A teraz, aby mieć, widzowie, zieloną broń z szarej 200 golda, to nie jest na moją głowę, więc teraz system ulepszania jest według mnie mega, ale to mega słaby. Podzielcie się koniecznie w komentarzu na dole, czy uważacie tak samo jak ja i przejdźmy sobie do drugiej rzeczy, która według mnie powinna zostać przywrócona do Fortnite'a. A więc dobra, druga rzecz, o której chcę sobie koniecznie powiedzieć w tym materiale, będzie to bomba taneczna. Bomba taneczna była używana do i skillowych rzeczy, i do bardziej trollowania ludzi, ponieważ pamiętam czasy, kiedy się miało bombę taneczną, zresztą pewnie w tle widzicie jakiś gameplay z tego, rzucało się to komuś pod nogę, potem się podbiegało, boksowało, stawiało się 4 trapy w boksie i chłopa na przykład nie było. To były naprawdę mega śmieszne czasy. Plus był taki, że jak ktoś dostał tą bombę taneczną i trafiliście go, to od razu mógł budować czy coś, to ale w sytuacji trapów to niestety była praktycznie pewna śmierć za każdym razem. Bomby taneczne były praktycznie od początku Fortnite'a i nikomu one w sumie nie przeszkadzały, więc również nie wiem, dlaczego one zostały wycofane, ponieważ naprawdę, ale to naprawdę był to według mnie spoko item, no mówię, i skillowy, i trollerski, nie było to jakieś mega OP, było to zbalansowane, a chociażby mogli to zostawić w casualach, a usunąć na arenie czy też turniejach, jeśli już im tak zależało, że jest to niezbalansowany item, tak jak robią to aktualnie. To tyle co do drugiej rzeczy, przejdźmy sobie do kolejnej. Pyk! A więc dobra, trzecia rzecz, która według mnie jest taka important, ale nie do końca, no to to są cotygodniowe update'y. Naprawdę, kiedyś co tydzień był nowy update, nowa broń, nowe coś, coś się działo na mapie, jakaś była fabuła. Aktualnie te update'y są raz na jakiś czas, rzadko kiedy oni dodadzą w trakcie sezonu jakąś nową broń czy coś. Brakuje mi tego, ponieważ nie będę ukrywał, ale to naprawdę czasami się zawodzę na Epic Games, jeśli wchodzę do gry, widzę, jest nowy update, mówię, kurde, zarobiście sobie, nagrałem jakiś ciekawy odcineczek z update'u, a update wprowadza co najwyżej tyle, że nie wiem, nie da się postawić budowli, czy też macie lagi w gierce i nie wprowadza on ani nowej miejscówki, ani nowej broni, ani nic nowego i po prostu brakuje mi takich update'ów, które były w chapterze pierwszym. Koniecznie dajcie znać na dole, co wy uważacie o tym, ponieważ według mnie jest to totalnie broken, to co się dzieje aktualnie w Fortnite.
Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie na prostą, wrócą update'y, a nawet jak nie wrócą systematyczne update'y, to po prostu te update'y, które oni będą wprowadzali, będą ciekawe. Sezon 7 jest przed nami, zobaczymy, co on przyniesie, przejdźmy sobie dalej. Pyk! Czwartą rzeczą, o której Epic Games totalnie nie myślało, usuwając ją, były to skokoskałki. Skokoskałki nikomu nie wadziły, były one na Dusty Depot na samym środku mapy, jeżeli był ten taki krater fajny, czy też w innych miejscówkach. W trakcie sezonu naprawdę różnie występowały te skokoskałki, więc nie chcę was kłamać, ale głównie ja je kojarzę z Dusty Depot. Jak meteoryt uderzył w mapę, był taki krater, miejscówka i wokół mieliście skałki i wtedy się zbierało skałki, oczywiście skakaliście wyżej, mieliście szybszą rotację i po prostu gierka była przyjemniejsza przy takiej na przykład skokoskałce, bo sobie skakaliście komuś na głowę. No takie nowości, no takie rzeczy, takie niby niuansiki malutkie, aczkolwiek wpływało to na to, że w tą gierkę się grało totalnie fajniej, ponieważ nieraz się przydało to do jakiegoś trollowego klipu, czy też po prostu do potrolowania sobie waszego rywala i wychodziło to o wiele śmieszniej niż aktualnie, że robicie pyk, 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 edit kursik na głowę i shit on quick, a wtedy mogliście się jeszcze pobawić na przykład z nim na takiej skokoskałce. To tyle, co chcę sobie powiedzieć o skokoskałkach, przejdźmy sobie dalej, pyk. A więc dobra, już piątą rzeczą na dziś będą to większe prize poole w turniejach od Epic Games. Kiedyś te prize poole za czasów World Cupa, na przykład top 2000 dostawało 200 dolarów, były naprawdę, ale to naprawdę mega duże. Aktualnie, aby dostać jakiekolwiek dolary w Fortnite, to musicie albo zrobić quali na FNCS-y, bo nawet jak się zakwalifikujecie do hitów, to nie macie już dolarów, tak jak to było kiedyś, albo zrobić top 50 na przykład na Cash Cupie, co naprawdę jest mega, ale to mega ciężkie. A kiedyś bodajże było nawet i 200 dolarów za top 200 na Cash Cupie, mogę się mylić, jeżeli znajdę tę miejscówkę, to aktualnie będziecie widzieli screena, o czym mówię. To był sezon, gdzie na trio się grało, ponieważ wtedy naprawdę mega, ale to mega dużo osób zarabiało dużo pieniędzy z Fortnite'a. W ogóle prize poole wtedy były lepsze, o czym my mówimy? Teraz prize poole w Fortnite poszły mega, mega w dół. Miejmy nadzieję, że w następnym roku, jak będzie World Cup, Epic Games nas zaskoczy i sypnie tutaj grubym siankiem dla każdego i po prostu każdy będzie zadowolony z prize pooli, jakie są, i przez to przybędzie dużo nowych ludzi do Fortnite'a. I przejdźmy sobie do kolejnej, szóstej rzeczy, która będzie się toczyła właśnie bardziej competitive rzeczy za czasów Fort Cupa. Pyk! A więc dobra widzowie, szósta rzecz, której brakuje mi w Fortnite competitive szczególnie, będzie to Shadow Bomba. Na pewno kojarzycie Shadow Bombę, nieważne czy graliście w Fortnite'a czy nie, na pewno wam się chociaż raz przewinęło na usta ta słowo, czyli Shadow Bomba. Była to bomba cienia, braliście ją i sobie skakaliście jak szefy, byliście niewidoczni, tylko był czasami taka widoczność lekka wasza, a jak skakaliście sobie cały czas o struktury albo o górkę, to wam się to bugowało i cały czas byliście po prostu niewidoczni. Naprawdę podczas World Cupa było to mega, ale to mega OP i kurde, nawet był taki ziomeczek, co się zakwalifikował tylko z itemków jednorazowych na World Cupa. Zresztą, no nie wiem, jak to można nazwać, chłop na początku zakwalifikował się normalnie grając brońmi do World Cupa, a potem grał sobie tylko itemami jednorazowymi i się <laughs> również zakwalifikował, więc ja nie wiem, jak on to zrobił, wytyfy, ja nawet kwali nie zrobiłem do drugiego etapu, a chłop itemkami jednorazowymi sobie wali pewne kwali, no Pomińmy ten temat, przejdźmy do siódmej rzeczy. Napiszcie, czy brakuje wam bomby cienia w komentarzu. I jeszcze po tym odcinku koniecznie napiszcie na dole w komentarzu właśnie listę tych rzeczy, które dzisiaj powiedziałem, według was najważniejsze, które powinny zostać dodane do Fortnite'a i te najmniej, i przejdźmy sobie do ósmej rzeczy. Pyk! A więc dobra, zbliżamy się powoli do końca i ósmą rzeczą, której mi brakuje w Fortnite, będzie to Heavy Snajperka. Heavy Snajperka, nieważne czy to było drewno, kamień, metal, ona po prostu wszystko rozwalała na hita. No nie wiem, co mogę powiedzieć w tej broni. Pamiętam połączenie, że miało się jedną zwykłą snajperkę albo nawet double snajperki heavy, jak się grało na przykład turnieje duo i na 3-4 się strzelało w ścianę i się zabijało ziomki. Coś podobnego jak Recon Scanner i Railgun, tylko jeszcze bardziej OP. Zresztą na solo się opłacało robić czasami jakieś skoki 50-50 do boksa, przez to, że nawet w metalową ścianę w pełni zabudowaną mogliście wskoczyć sobie tak o. I byliście w boksie waszego rywala i nie wiedział on, co się dzieje, nawet jak ktoś właśnie miał pełną ścianę z metalu. Wtedy nieraz ktoś na pewno musiał mieć zonga i myślę, że nieraz komuś poszło biurko, czy też właśnie monitor, jeżeli ktoś właśnie dostał taki wjazd do boksa z Heavy Sniper. Myślę, że to tyle, co mogę powiedzieć o Heavy Sniperce. Koniecznie dajcie znać, czy wam również jej brakuje na dole, tak jak wszystkich rzeczy w dzisiejszym odcinku, i przejdźmy sobie do ostatniej dwójki. Pyk! I uwaga, przedostatnią rzeczą w dzisiejszej liście będzie to double pompa. Double pompa w początkowych sezonach to nie wiem, co ja mogę więcej powiedzieć. Pamiętam, jak sam grałem na początku w Fortnite'a i nie wiedziałem, co to jest ta double pompa i nie wiem, robiłem sobie tak średnio, nie chcę was skłamać, z 5, 6, 7 fragów, dajmy na to na solo, czy tam na duet, grałem z kimś nawet na składach, aczkolwiek potem się dowiedziałem, co to jest double pompa i wiecie, tutaj spocony smalczyk siadł do komputera, grał sobie, jak była double pompa, to pamiętam, że rekordy fragów się waliło, po 20 fragów na mecz, po 25, po 31, zresztą chyba mój rekord fragów to było 31 solo do składy. Możecie koniecznie napisać na dole w komentarzach, jaki był wasz rekord fragów. Pamiętam, że to był chyba w ogóle dzień przed rozpoczęciem roku szkolnego, czy jakoś tak ten rekord pobiłem, jak jeszcze była double pompa. I właśnie double pompie zawdzięczam przede wszystkim ten rekord. To były piękne czasy, łezka wokół się kraja. Napiszcie, jaki wy macie rekord fragów na dole i przejdźmy do ostatniej rzeczy. Pyk. I dobra, ostatnią rzeczą w dzisiejszej liście będzie nic innego jak kulojazd. No, co ja mogę mówić? Kulojazdy, wszczepiacie się, latacie, pół mapy przylatujecie. Jedyne, co mnie denerwowało, to jak dostawaliście albo laser w tę kulkę, albo coś się działo i nagle nie mieliście kulki, ponieważ czasami one potrafiły magicznie znikać. No pamiętam jak teraz czasy World Cupa, jak się braliście na drzewo tą kulą i po prostu czekaliście na drzewie, ludzie nie niszczyli tych drzew i na drzewach na przykład w końcowych strefach na kwali na World Cupa było na przykład 10 kulojazdów, a potem sobie tylko lecieliście do strefy i mieliście jeszcze full matsów, bo nie musieliście nic budować, bo siedzieliście sobie w kuli, która była naprawdę OP. Szkoda, że ją usunęli, nie wiem naprawdę dlaczego. Jeżeli wy wiecie, dlaczego ją usunęli, napiszcie na dole w komentarzu. Nie będę też się rozpowiadał o tej kuli, ponieważ myślę, że każdy, ale to każdy, kto gra w Fortnite'a, na pewno ją kojarzy i to tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać na dole, jaki chcecie zobaczyć kolejny odcinek. Napiszcie waszą listę, tak jak już mówiłem wcześniej. I co? Trzymajcie się, do następnych, na razie, yo, yo, pyk!